W ramach gawęd historycznych dziś o zespole pawilonów nazywanym też rynkiem Malus, mieszczącym się na Teofilowie, Teofilowie C, przy ulicy Rojnej, pomiędzy ulicami Strzałkowskiego a ulicą Rydzową. Na tym terenie na początku budowy osiedli teofilowskich był teren zielony i ten teren zielony pozostawał do drugiej połowy lat 90. Wtedy postanowiono wbudować ten zespół pawilonów. On jest, jak łatwo zauważyć, późniejszy niż inne pawilony na Teofilowie, ma też inną, lżejszą konstrukcję, a jego powstanie łączyło się z tym, że na początku lat 90. zaczął się rozwijać handel, tak zwany handel łóżkowy czy handel pudełkowy. On się odbywał praktycznie wszędzie, pod wszelkimi skupiskami ludzi, ale szczególnie pod obiektami handlowymi i takie duże skupisko było obok na Teofilowie B, koło domu handlowego Teofil. Tam się rozwinął wielki rynek i spółdzielnia mieszkaniowa chciała usunąć po prostu ten rynek. Zresztą tego doprowadziła tak naprawdę, to się też łączyło później z planami budowy marketu w tamtym rejonie, ale to już jest inna historia. W każdym razie ten rynek usiłowano przenieść i w ramach przenoszenia tego rynku dla tych, którzy zdecydowali się na większą inwestycję, powstał taki zespół pawilonów. To, jak wiadomo, już mówiłem, druga połowa lat 90., do konkretnej daty nie udało mi się dotrzeć, ale to raczej bliżej końcówki tych lat 90., także ten pawilon jest już no, nawet ponad 25 lat i dlatego można o nim już opowiadać jako obiekcie historycznym. On jest skupiskiem różnych sklepów, warsztatów usługowych. To się wszystko zmienia. Kilka z nich zresztą istnieje tu od początku. Od początku też jest ta nazwa, którą tam widać na takim żółtym, nieco wyblakłym szyldzie. Malus mniejszy chyba dlatego, że jest mniejszym w stosunku na przykład do tego rynku Rydzowa, który jest obok.